I teraz zobaczcie, jak traktują to wszystko o przeciwników politycznych. Robią co chcą. A wiecie dlaczego? Bo oni wiedzą, że już ich żadna zemsta nie spotka. Bo oni po prostu władzy już nie oddadzą. Chociażby mieli fałszować wybory. I będą to robić, zapewniam was. I będą to robić bezkarnie. Oni już władzy nie oddadzą. Będą się zmieniać twarze. Będą się zmieniać nazwy ich partii. A ich media, które mają we władzy, będą wszystko tak robić, że takie <sighs> oglądacze T V N-owskie będą wszystko łykać jak ciepłe bułeczki. I nie będą w ogóle wiedzieć, że rządzą ciągle ci sami ludzie.